Witam Państwa w pierwszym.
Woda na herbatę.
Jak woda na herbatę gotująca, dobrze, że świetnie. Wiecie Państwo, co to jest?
Ciekły azot?
Ciekły azot, bardzo dobrze.
Ręki nie!
Dobrze, grzbietem do góry. Jest Pani gotowa? Przynajmniej na minus 200 stopni, ciekły azot.
Ale ja kurzajek nie mam, bo to kurzajki dobrze wypali.
Pokaż, pokaż.
Nie! Nie.
Dobrze, no, jeżeli się Pani nie decyduje, no to...
Idź. Co?
Nic.
Myśli Pani, że ja bym Pani...
I to nawet nie nagrzało ciała, nic nie da?
Myśli Pani, że ja bym Pani krzywdę zrobił? Że ja bym na kryminał poszedł.
No nie. Ja myślę, że za te słuchawki pan się chciał zemścić.
Zamrozi.
Coś jeszcze?
Taki zimnowy.
Pierścionek. Nie może być pierścionka.
I już zepsułaś. Zaręczynowy.
Moi drodzy, dlaczego prosiłem o ściągnięcie?
Nic się nie stało.
Z pierścionkiem się nic nie stanie, ale palec może odpaść. Jeżeli mamy cokolwiek, co byłoby w stanie zatrzymać azot na naszej dłoni, wydłużenie czasu kontaktu skóry z azotem jest w stanie spowodować poparzenie.
Bo zmrozi w tym miejscu, gdzie ciśnienie.
Palec nasz zachowa, wsadzimy go sobie do azotu na dłuższy okres czasu. Myślę, że tak nam wystarczy. A w międzyczasie pokażę Państwu sposób na leniwą sałatkę. Słyszeliście Państwo kiedyś o kuchni molekularnej? Wyciągamy, kładziemy na tackę i moi drodzy, sałata ta w sposób bardziej bądź mniej przysłowiowy jest już pokrojona. Mianowicie jedyne, co wystarczy teraz zrobić, to tą sałatę ścisnąć, pstryknąć nią, cokolwiek z nią zrobić. Ona się rozpadnie na kawałeczki, pozostawiając nam idealne, mniejsze kawałki, które bez problemu umiejscowimy chociażby w sałacie. Również ułatwi nam to oddzielenie łodygi od samego liścia.
Jest to sposób niesamowicie szybki, efektywny, efektowny, jak i, moi drodzy, no, mało pracochłonny. Oczywiście nasz żołądek ma nieco grubsze ściany, więc prawdopodobnie nie jest aż tak bardzo elastyczny, no ale to już Państwu wskazuje, że no, żołądek ten jest znacznie większy, niż my wcześniej byliśmy w stanie go prawda, rozepchać.
Mi tym nosem to Krzysiek. Ciebie nagramy.
Zobaczymy.
A teraz... <laughs> Widziałeś?
Nie.
Nagramy cię.
Nie ma co.
No dobra.
Zanim ja włączę to...
Dobra.
O.
No coś nam tu powstało, ale chyba za mało azotu.
Tak.
Coś tam się jeszcze tworzy, coś się tworzy. Dziękuję za pomoc. No i moi drodzy, oglądaliście kiedyś film Jurassic Park?
Tak.
No to coś wam to przypomina?
Mhm.
Jest to, moi drodzy, bardziej pachnąca kupa dinozaura. Jeżeli państwo nie wierzycie, to możecie oczywiście podejść, przebić jednego bąbelka, powąchać.
A ręką można? Palcem?
Można. Nie trzeba chochlą, tylko ja mam chochlę.
Ciepło jest? Ciepło, ciepło woda.
Sporo piany nam tu jeszcze zostało. A my, moi drodzy, przechodzimy do... Można liczyć. 3, 2, 1, 0. O Jezu, trochę spójności w tym. 3, 2, 1, 0!
Indiańskie te.
No i moi drodzy, można zobaczyć, że reakcja jest nieco bardziej gwałtowna, bardziej do góry niż na boki, niż w poprzednim przypadku. Możemy sobie nowym dymem troszeczkę się pobawić. A sam dym, moi drodzy, ma dość specyficzne właściwości, ponieważ wydzielając się azot do powietrza w tak dużych ilościach, tworzy związki znane jako podtlenek azotu.
Ale leci.
Ten właśnie podtlenek azotu w różnych grupach znany jest pod różnymi nazwami. Na przykład fani motoryzacji znają podtlenek azotu pod nazwą nitro. Jest to NO2, dokładniej, z indeksem dolnym. A fani stomatologii oraz anestezjologii mogą znać owy podtlenek azotu jako gaz rozweselający. W związku z czym, jeżeli zacznie się Państwo robić dziwnie śmiesznie, to może być to spowodowane, aczkolwiek myślę, że aż tak dużych efektów działania tego gazu możecie Państwo nie odczuć. No i raczej również na nitro nie będziecie Państwo jeździć, więc zbyt dużych efektów tego nie będzie.
Jeszcze wyjdzie silnikami.
Ale warto pamiętać, że mniej więcej w ten sposób można by było uzyskać.